Był wieczór, koniec marca 2006 roku. Ulicą Lwowską w Tarnowie idzie kobieta, pchając z wysiłkiem wózek. Kiedy zbliżyła się do długiego, wysokiego budynku, przez moment wydawało się, jakby się wahała, czy stanąć, czy jechać dalej. Zdecydowała się jednak iść dalej. Ten niecodzienny widok zauważyła pewna grupka mężczyzn, którzy zawołali do niej. Kobieta stanęła i z wyraźną obawą w oczach spoglądała to na jednego, to na drugiego. W jej oczach widać było strach, jakby nie do końca zdawała sobie sprawę, gdzie jest i co robi. Patrzyli na wózek, spoza ram wystawały nóżki dziecka, tak więc z pewnością były większe od niemowlęcia. Moja córka jest chora, musimy do lekarza, wymamrotała kobieta. Była blada i miała ogromne wory pod oczami. Jeden z mężczyzn zdecydowanym ruchem odsłonił kocyk. Ku ich zdziwieniu ukazała się posiniaczona, opuchnięta twarz martwej dziewczynki. Historia dusicielki z Tarnowa pokazuje, jak ból rodzi ból, tak jakby zawiść i inne złe emocje były chorobami, które w błyskawiczny sposób rozprzestrzeniają się wśród ludzi. Możliwym jest, że tak samo jest z nieszczęściami, złą aurą i samobójstwami. Tarnowski Blok Samobójców jest uznawany za miejsce, w którym klątwa, fatum, zła energia czy depresja ma swoje epicentrum. W zbudowanym w latach 70. budynku na Lwowskiej 59 od paru dziesięciu lat dochodzi do serii dziwnych wypadków i samobójstw. Czasami popełniają je jego lokatorzy, czasami osoby, które tylko tu przyjeżdżają, a wszystko w jednym celu, aby skoczyć. Nikt nie wie, skąd bierze się klątwa tego budynku. Jedna z teorii mówi o cmentarzu, który kiedyś znajdował się w tym miejscu, zanim wybudowano owy blok. Inna historia mówi o kuźni i córce kowala, która się w niej powiesiła. Mówi się też o żydowskiej klątwie, bowiem przed II wojną światową w tym miejscu niegdyś stały tylko stare drewniane domy, w których mieszkali Niemcy i Żydzi i urządzili pogrom. Żydzi, którym udało się przeżyć, trafili do getta, a potem do obozów śmierci. 5 października 2000 roku chłopiec idzie do szkoły, oznajmiając swoją mamę, że tym razem wróci trochę później. Około 13:30 kobieta wychodzi do pracy i wraca zmęczona do domu po 21:00, ale nie zastaje w nim syna. Ma złe przeczucia. Kiedy dzwoniąc do babci chłopca słyszy, że nie ma śladu po Amadeuszu, postanawia zawiadomić o tym policję.
O 6 rano do drugiej klatki przychodzi sprzątaczka i zamierza sprawdzić zsyp na śmieci. Tam zauważa zwłoki chłopca. Okazało się, że oprawca udusił chłopca, bo ten wulgarnie poprosił go o papierosy. Matka się załamała, chciała podciąć sobie żyły, ale wtedy objawił się Mateusz i powiedział do niej, że to jeszcze nie pora. Okazało się, że dusicielka z Tarnowa zabiła swoją 8-letnią córkę, ponieważ pewnego razu przyszedł do niej Amadeusz, skarżąc się, że tam nie ma się z kim bawić. Miesiąc po śmierci Amadeusza 21-letnia dziewczyna wychodzi z pracy około 18, ale do domu już nie wraca. Jej rodzice zgłaszają to na policję. Po paru dniach dostają wiadomość o znalezionych w pożarze windy spalonych zwłokach młodej kobiety. Okazuje się, że podobnych historii jest znacznie więcej, a opowiadają je różni ludzie mieszkający w bloku na Lwowskiej 59. Jedna z kobiet opowiada tak: tam mieszkał mój wujek i ciocia. Ciocia wpadła w alkoholizm. Mieli trzech synów, którzy chodzili jeszcze do podstawówki. W niedzielę około 10 znaleźli ciotkę martwą. Mówi się, że jak ktoś umiera w niedzielę, to w niedługim czasie umiera ktoś inny. Tak też się stało. Parę dni później na zawał zmarł szwagier cioci. On też mieszkał w tym przeklętym bloku. Pamiętam, że jak byłam nastolatką, to skoczył tam jakiś mężczyzna. Miał problemy finansowe. Sąsiadka cioci była w ciąży, miała już przygotowany pokoik dla dziecka, kiedy nagle poroniła. Wtedy wyskoczyła z okna i się zabiła. Pewien chłopak, który mieszka niedaleko bloku numer 59, opowiada, że widział gościa, który przywiązał linę do grzejnika, a drugi koniec na szyję i wyskoczył przez okno. Sąsiad jego kuzyna natomiast był chory na głowę, wiercił w ścianach dziury, a do środka upychał słomę, zapraszając jaskółki. Pewnego dnia o 4 nad ranem zaczął przeraźliwie krzyczeć, a potem skoczył. Inny ze świadków opowiada, że w tym budynku dzieje się naprawdę wiele. Opowiada, że kiedyś na strychu tego bloku zmarł jakiś narkoman z przedawkowania. Mówi jeszcze, że to miejsce, do którego się przychodzi po to, aby ze sobą skończyć. I zawsze ma ciarki, kiedy obok niego przechodzi. Pewna kobieta, która w tym przeklętym budynku mieszka już od 1974 roku, czyli od samego początku, wspomina m.in. o mężczyźnie, który dopiero co wrócił z wojska i skoczył z okna. Jeden z jej synów raz wychodząc z klatki natrafił na trupa. Powiedział jej później, że gdyby wyszedł sekundę wcześniej, samobójca by na niego spadł.
Ponadto kobieta opowiada, jak pewien mężczyzna udał się do urzędu skarbowego, który znajduje się niedaleko bloku, a kiedy tylko z niego wyszedł, udał się na najwyższe piętro budynku i z niego skoczył. Kolejna historia. Kobieta, która spacerowała z wózkiem pod blokiem, samobójca roztrzaskał się o ziemię dosłownie metr przed nią. W 2001 roku w gazetach pisano o co najmniej 14 ofiarach bloku na Lwowskiej. Koniec lat 80. Pewna kobieta siedzi w autobusie jadącym w stronę centrum Tarnowa. Nagle słyszy pisk hamulców. W tej samej chwili słyszy nieludzki wrzask i kątem oka uchwytuje sylwetkę młodej dziewczyny, która zaraz upada na chodnik. Niedługo później z okien wyskakuje mężczyzna w średnim wieku, zostawiając żonę i dziecko. Jest początek lat 90. Młoda para wsiada do samochodu weselnego. Chcą dotrzeć, zanim zjawią się goście, aby móc witać w drzwiach przyjaciół i członków rodziny. Tuż przed ich nogami roztrzaskuje się ciało kobiety w średnim wieku. Parę lat później młody mężczyzna sprząta swoje mieszkanie, kiedy nagle zauważa jakiś cień, który miga za jego oknem. Chwilę później słyszy już tylko głuche uderzenia. Mężczyzna dokładnie wie, co się stało. Doskonale przecież wie, w jakim miejscu mieszka. Myślicie, że to koniec przerażających wydarzeń? Jeśli tak myślicie, to jesteście w wielkim błędzie. Jest rok 1998. Z Łękawicy przyjechał pewien mężczyzna, który choruje na raka. Wchodzi na samą górę i kończy ze sobą. Do Tarnowa miał prawie 130 kilometrów. Dlaczego więc przyjechał właśnie tutaj? W 1999 roku mężczyzna chory na głowę skacze w krzaki i ginie na miejscu. W październiku 2001 roku 38-latek również podejmuje się samobójstwa. Policjantom w porę udaje się go jednak złapać, ale takiego szczęścia nie miała już 20-letnia dziewczyna, która wyskoczyła parę tygodni później. Jej ciało trudno było nawet zidentyfikować. W lutym 2001 roku kolejną ofiarą pada 16-letni chłopak. Do samobójstwa popchnęły go kłopoty w szkole. Jego siostra popada w depresję. We wrześniu 2008 roku z 9. piętra wypada 62-letnia kobieta, a w styczniu 2019 wyskakuje 56-letni mężczyzna.
Wygląda na to, że to ostatni przypadek samobójstw przeklętego bloku numer 59 na ulicy Lwowskiej w Tarnowie, ale czy na pewno? Możliwym jest przecież, że nie do wszystkich historii udało mi się dotrzeć. Oby nie. Jednak najbardziej przerażającym faktem jest to, że ten olbrzymi blok może tylko czeka na odpowiedni moment, aby dopaść swoje kolejne ofiary. Mam tylko nadzieję, że żaden z moich widzów nie mieszka w tym przeklętym budynku.